Dum dum dum.
A więc dzień dobry, z tej strony need for speed pl. Witam was na następnym odcinku. Ja pier. Okej, jakiś chłop dzwonił, nie wiem czemu, ruch trochę. Witam was w następnym odcinku. Flycorp, polskie linie lotnicze. Więc idziemy dalej. Dobra. Pyk, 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 pyk i pyk, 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 pyk i pyk. I jakie linie jest obciążona? Praga, Rzym, bum. Tu też Praga, Monachium, Rzym, pyk. Czerwony, Sevilla, Kato, pyk. Stuttgart, Barcelona, pyk. Lyon, Barcelona, pyk. Rzym, Paryż, Rzym, pyk. Chyba wprowadzę po prostu, że linie pomiędzy stolicami będą minimum 3 ten samolotami o ten poziomie trzecim. No to Turyn typu ty co będziesz bardzo źle połączony. No bo jednak dwa razy więcej płacę. Chociaż stać mnie. Ale nie, nie będę przepłacał. Gdzie ja teraz mogę iść? Póki co każde państwo graniczyło ze sobą, więc w sensie nie miałem tak, że musiałem przelatywać nad jakimś randomowym państwem jeszcze. W sensie, że tylko i wyłącznie nad randomowym państwem. Wiecie, o co chodzi. Dobra, Neapol, pyk. Na krajowe będę miał zawsze pieniądze. Vigo jest, mój Boże, czemu ludzie tu faktycznie... Czemu wy chcecie do Białegostoku? Bruch. I Rzym się trzeba ulepszyć. Już? Zaraz. UK czy Rumunia? UK. Albo nie, bo UK jest zryte. Ale za to mogę Słowenię, Węgry, Rumunię.
Jezus, już. Florencja. Mediolan, Florencja, Florencja Rzym, Florencja Turyn, Florencja Nicea, Florencja Neapol. I Mediolan może, a Mediolan był już, ale Turyn może być. Turyn może być lepiej połączony. Pyk, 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 pyk. I czemu Mediolan? Pyk. Bo do Florencji dużo osób lata, ludzie. Mediolan, Florencja, pyk. Albo wywalone, Rumunia, chodź. Okej, i od razu 3 minimum pomiędzy stolicami. Już. Rzym, Catania, Catania, Neapol, Catania, Florencja, Catania, Turyn, Catania, Mediolan, Catania, Madryt, bo czemu by nie, Catania, Paryż, bo czemu by nie, Catania, Bukareszt, Catania, Berlin, Catania, Praga, Catania WWA i Catania Kato, bo czemu by nie, i Catania Wrocek. I Turyn trzeba ulepszyć. I Bukareszt Kato, bo czemu by nie, Bukareszt Wrocek, bo czemu by nie, Bukareszt Monachium, bo czemu by nie, Bukareszt Marsylia, bo czemu by nie, Bukareszt Sewilla, bo czemu by nie. Tak. Palermo, Palermo Catania, najgorsze połączenie w historii. Palermo Neapol, Palermo, już. Palermo Rzym, Palermo Florencja, Palermo Mediolan, Palermo Turyn, Palermo Nicea, Palermo Marsylia, Palermo Madryt, Palermo Paryż, już zaraz. Palermo Berlin, Palermo Praga, Palermo WWA, Palermo Kato, Palermo Bukareszt i Malaga ulepszenie. Do Bilbao wy chcecie, okej. Jest już połączenie, więc nie, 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 nie. Pyk. I tu też dużo osób lata, więc pyk. I Bukareszt też się ulepszy. Bari. Bari Neapol, Bari Catania, Bari Palermo, Bari Rzym, Bari Florencja, Bari Mediolan, Bari Turyn. Teraz jakieś randomowe. Bari Bukareszt, Bari Paryż. Co za, gdzie zaś? Marsylia, okej. Marsylia, Marsylia, Marsylia. Kuźwa, Marsylia jest tu. Bari WWA, Nicea też by się przydało ulepszyć. Bari Kato, Bari Madryt, Catania, Catania ulepszenie, Walencja, Walencja ulepszenie.
W Barcelona odbywa się festiwal, ok, czyli pyk. Genua, Genua Turyn, Genua Mediolan, Genua Nicea, Nicea, Genoa Florencja, Genua Rzym, Genua Neapol, Genua Bari, Genua Palermo, Genua Catania i Genua Bukareszt, bo czemu by nie, Genua Berlin, bo czemu by nie, Monachium, bo czemu by nie, Paryż, bo czemu by nie, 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 Turyn już jest, Genua, Genua Madryt i Genua WA, Genua Kato i Genua Praga. Koruna. Koruna Bilbao, Koruna Vigo, Koruna Zaragoza, Koruna Barcelona, Koruna Madryt, Koruna Sevilla, Koruna Malaga, Koruna Valencia i Koruna Nantes. Bo czemu by nie? Już międzynarodowych nie będzie aż tyle. Tak, ulepszam. Bari też by się przydało ulepszyć. Łódź Katowice dużo. Czemu? Bruch. Ale okej. Pragę też w sumie. Mediolan, mój Boże. Jest połączenie. O Timasoara. Miski lekki. Kato, Praga, WWA, Berlin, Paryż, Rzym był, ale nie ma Madrytu. Pyk. Które Genua, okej. No jest cud miód. Verona, no to Verona jest tu. Verona Rzym, Verona Florencja, Verona Mediolan, Verona Genua, Verona Turyn, Verona Bari, Verona Neapol, Verona Palermo i Verona Catania, Verona Bucuresti, Verona Berlin, Verona Warszawa, Verona Katowice, Verona Praha, Verona Paris, Verona Madrid.
Jerunie. Ja mam 18 koła, mój Boże. Aha, no świetnie. Bukareszt Krajowa, Krajowa, Timisoara i a wywalone Krajowa. Pyk, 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 pyk i pyk. I cud miód. Werona jest przy... Ja pier... Po co ludzie lecicie do tej Werony? Ile jest połączeń z Warszawy? Ja pier... A z Kato? A ulepszę, bo czemu by nie? Ja pier numer 2. Jasy. Jasy Bukareszt, Jasy Krajowa, Jasy Timisoara, Jasy WWA, Jasy Kato, Jasy Praga, Jasy Berlin, Jasy Paryż i Jasy Madryt. Mam tutaj 18 koła. Nie, bo Ukraina to zbiegło w tej grze. Dobra, Węgry. Węgry WWA, Węgry Kato, Węgry Brno, Węgry Timisoara, Węgry Bukareszt. Ech, nie Węgry, bo Węgry to nie tylko Budapeszt. Wrocek, bo czemu by też nie. Paris. Już, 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 już. I Szczecin, Szczecin można ulepszyć. I tutaj krajowe. Jest cud miód. I Timisoarę można ulepszyć. I w sumie Buda. Kuźwa, stolicę, zapomniałem, że ten, trudno. Metz. Kto lata z tego lotniska? Alicante. Pyk, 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 pyk. Dobra. Polskie linie lotnicze LOT. Rozpoczynaliśmy z Warszawy, jesteśmy już w sporej części kontynentu europejskiego, więc nie jest źle. Tu się nie zapuszczamy. Gdzie? Nantes, okej. Nie, nie chcę samolotów, no.
Świat, tak. Braszów. Transylwania, uhu. Pyk, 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 pyk. I cud miód. Wszystko świetnie, Pawle. Dobra. To jest chyba ostatni już odcinek. Więc ostatni na ten dzień chyba. To tak się zakończyła wyprawa polskich linii lotniczych. Więc no, do siego roku tam wszystkim i dobranoc.